Proszę Państwa, wsadziłem bobra do samochodu dostawczego. Za chwilę go zawiozę pod rzekę i tam go wypuszczę. Mam nadzieję, że to mu pomoże. A ty, przyjacielu, nie wiesz, czy tu jakaś weterynaria w nocy działa?
Nie wiem, nie wiem.
Albo wiesz co? Czekaj, ja otworzę tu na moment. Mam nadzieję, że on nie ucieknie. W kocyk go wziąłem, w kocyk go wziąłem.
Nie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Się go nie rusza.
O, jest, jest.
Ale widać głowę?
Słucham?
Widać głowę?
Tak, o, jest tutaj.
O kurwa.
No, no, czekaj, czekaj, czekaj. O tak, o, tak, bubr.
To jest ból?
Widzisz, jest w samochodzie. W kocyku go wziąłem. No i grzeczny. Ale on żyje, rusza się nawet tak nie całkiem źle, ale coś mu jest. Trudno powiedzieć. Dobra, nie ma już co go stresować.
Do lekarza można zadzwonić?
Teraz zamkniemy te drzwi i podjadę tam do rzeki.
No i wypuszczę.
O. Jak masz na imię?
Marcin.
Maciek? Z Gorzowa jesteś?
Tak.
A.